Kochani, chciałabym przypomnieć o więźniu politycznym Artiomie Dubskim, Białorusinie, który za poglądy, za słowo wypowiedziane na swoim YouTube i Telegram kanale Dostawcy Wrażeń już od pół roku znajduje się w polskim więzieniu. Będzie mu miło, jeśli napiszecie kilka słów wsparcia, wysyłając kartkę na adres Artiom Dubski, syn Sergieja, Zakład Karny Czerwony Bór, ulica Czerwony Bór 2, 18 400. Sprawa jest bardzo dziwna i zawiła. Posłuchajcie, proszę.
Witam wszystkie osoby myślące. W ten weekend polskie patrioci obchodzą Krwawą Niedzielę. Jest to 82. rocznica rzezi wołyńskiej. A ja czwarty miesiąc znajduję się w zakładzie karnym za to, że opowiadałem wam, moi drodzy, prawdę o mordowaniu Polaków na Wołyniu, dokonanym przez ukraińskich nacjonalistów. Ja siedzę w areszcie, a były prezes IPN-u, który jeszcze niedawno opowiadał wam o zbrodniach banderowców, teraz jako prezydent-elekt zapowiada pomoc militarną narodowi, który dumnie śpiewa pieśń Baćka nasz Bandera. Za moje głoszenie o przestępstwach tych współczesnych Ukraińców ABW cofnęła mi stały pobyt oraz status uchodźcy. W związku z czym w dzisiejszych realiach brak podstaw prawnych do mojego pobytu w Polsce. Mimo tego nadal jestem utrzymywany jako zakładnik w celi z osadzonymi za przestępstwa ludźmi. Już będąc w zakładzie karnym, została mi doręczona decyzja, o której wcześniej wspomniałem. Zgodnie z tym, podkreślam, oficjalnym dokumentem, który powstał na wniosek szefa ABW, stwierdzono, że ja, rzekomo, cytat, przez 3 lata współtworzył w Polsce ruch antyszczepionkowców i kamratów, z określeniem ruchu kamratów jako neofaszystowskiej, prorosyjskiej organizacji. Po tym stwierdzeniu brak wspomnienia o odbyciu kary. Zamiast tego decyzja zawiera nakaz opuścić terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w terminie do 13 czerwca 2025 roku. Minął miesiąc od daty, kiedy ABW nakazała wydalić mnie na Białoruś, a ja nadal znajduję się w polskim areszcie. Na wszelki wypadek sprecyzuję, decyzja zawiera 3 postanowienia. Cofnąć mi status uchodźcy, pierwsze. Anulować pobyt stały w Polsce, drugie. Oraz nakaz deportowania do kraju pochodzenia, trzecie. Pierwszy oraz drugi zostali wykonane, czyli spełnione, a trzeci o tej deportacji powiedzmy, że zapomnieli. Faktem jest, że będąc w zakładzie karnym doświadczyłem tortur. Zostałem pomieszczony do celi jednoosobowej bez możliwości skorzystania ze spaceru oraz zostały odebrane mi paczki z żywnością. No i na koniec, moi drodzy, chciałbym wam z całego serducha podziękować za te listy, kartki i pocztówki, które dostaję. Ta wasza solidarność naprawdę każdego dnia pozwala mi poczuć się wolnym człowiekiem, nawet będąc w zakładzie karnym.
Dzień dobry, moi drodzy. To był głos z więzienia, z polskiego więzienia w Czerwonym Borze. Głos Artioma Dubskiego. Wiele osób w Polsce go zna i pamięta z kanałów YouTube i Telegram. Dostawca wrażeń. Artiom został skazany na rok pozbawienia wolności, tak jak Wojtek i Marcin, za słowo. Posłuchajcie proszę ten materiał. Roznoście to nagranie. Artiom dzielnie walczył o nas. Teraz jest nasza kolej pomóc mu. Pozdrawiam myślących. Ten sympatyczny, uśmiechnięty chłopak to Artiom Dubski. Polakom znany jest jako autor YouTube i Telegram kanału Dostawcy Wrażeń. Nigdy nie spotkałam i osobiście nie poznałam Artioma, ale wiedzieliśmy o swoim istnieniu dzięki swojej youtuberskiej działalności. Podczas wiadomych wydarzeń 20 roku Artiom zaczął nagrywać swoje filmy na YouTube z uświadamianiem Polaków, co się dzieje w rzeczywistości. Przekaz Artioma był prosty, z dużą dawką humoru, co przyciągnęło do niego wielu polskich widzów. Potem wydarzenia na wschodzie. Artiom komentował je tak, jak wielu z nas widzi to dziś. A później Artiom znikł. Zastanawiałam się przez dłuższy czas, gdzie jest, co robi. Wielu z was, w tym jego widzowie, z pewnością też się zastanawiają, co się dzieje z Artiomem. Ta oto piękna dziewczyna u boku Artioma to właśnie jego małżonka, Jewgenia. A to jest moment, kiedy widzą się po raz ostatni. Artiom wyruszył autokarem do Warszawy. Jewgenia odnalazła mnie parę dni temu i opowiedziała, co się stało z jej mężem. 7 kwietnia 2025 roku na przejściu granicznym w Terespolu Artiom został aresztowany i trafił do polskiego więzienia, czyli przybywa tam już 2,5 miesiąca. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, za co został skazany, ale opowiem wszystko po kolei. Screen z internetu. Artiom Dubski był działacz Młodego Frontu. Uczestniczył w akcji protestacyjnej przedsiębiorców w dniu 10 stycznia 2008 roku. Podczas akcji zatrzymano 14 osób. Byli oni sądzeni z artykułu 342 Kodeksu Karnego. Organizacja lub aktywny udział w działaniach grupowych, które rażąco naruszają porządek publiczny.
W dniu 7 lipca 2009 roku Sąd Rejonowy w Osipowiczy na Białorusi skazał go na pozbawienie wolności w kolonii karnej o reżimie ogólnym. W 2009 roku Międzynarodowa Organizacja Praw Człowieka Amnesty International uznała uczestników procesu 14 za więźniów sumienia. Społeczność międzynarodowa uznała uczestników sprawy za więźniów politycznych. Po odsiadce jednego roku Artiom wyjeżdża na Ukrainę, a potem do Polski, gdzie w 2011 roku otrzymuje status uchodźcy. Osiedla się w Szczecinie, a później przeprowadza się do Warszawy, gdzie w 2017 roku otrzymuje pozwolenie na pobyt stały. Spokojnie sobie żyje, pracuje. W 2020 roku po znanych wydarzeniach otwiera kanał YouTube Dostawcy Wrażeń, gdzie komentuje działania środowiska medycznego związane z wprowadzeniem niejakich przymusów i restrykcji. W 2022 roku po wiadomych wydarzeniach za naszą wschodnią granicą również aktywnie komentuje wydarzenia, czym zwraca na siebie uwagę pewnej fundacji, która zaczęła prześladować Artioma Dubskiego na swoim kanale Facebook, pisząc o nim rzeczy wymyślone, wyśmiewające go oraz klepiąc na niego donosy na prokuraturę. W ten sam sposób, jak od kilku lat czynią to w stosunku do patriotów i polityków polskich. Ich haniebna działalność nie ominęła również głowy państwa, co uważam za rzecz niebywałą i niedopuszczalną w cywilizowanym kraju. To ośmiesza urząd prezydenta, rządu, jak i całego wymiaru sprawiedliwości państwa, mianującego się państwem demokratycznym, państwem prawa, a nie bezprawia. Działania OMSRIK, bo o nich mowa, doprowadzają do tego, że Artiom Dubski wraz z dziewczyną Ewgenią w grudniu 2022 roku opuszcza Polskę. Wyjeżdżają do Rosji, gdzie podejmują pracę, tam też biorą ślub. A tymczasem w Polsce 9 stycznia 2023 roku odbywa się sąd, jak to się mówi, kapturowy, gdzie sądzi się oskarżonych bez prawa na obronę. Jewgenia przysłała mi wyrok, cytuję. Wyrok nakazowy w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej dnia 9 stycznia 2023 roku. Sąd Rejonowy dla miasta stołecznego Warszawa w Warszawie w Piąty Wydział Karny w składzie. Przewodnicząca asesor sądowy Diana Szwejser. Bez udziału prokuratora. Po rozpoznaniu w dniu 9 stycznia 2023 roku na posiedzeniu sprawy Artioma Dubskiego urodzonego 1.10.1987 roku na Białorusi, oskarżonego o to, że punkt pierwszy. W dniu 5 maja 2022 roku o godzinie 10:52 w Warszawie na portalu internetowym Telegram publicznie znieważył członków narodu ukraińskiego z powodu ich przynależności narodowej poprzez umieszczenie wpisu o treści Ukraińcy, naziści lecą do Polski, gdzie instruktorzy ze Stanów Zjednoczonych będą ich szkolić. To jest o czyn z artykułu 257 Kodeksu Karnego. Punkt drugi. W dniu 30 kwietnia 2022 roku o godzinie 20:20 w Warszawie na portalu internetowym Telegram publicznie znieważył członków narodu ukraińskiego z powodu ich przynależności narodowej poprzez umieszczenie wpisu o treści Kolejna faszystowska ukroświnia, jeszcze zawszony pasożyt. To jest o czyn z artykułu 257 Kodeksu Karnego. Punkt trzeci. W dniu 30 kwietnia 2022 roku o godzinie 12:54 w Warszawie na portalu internetowym Telegram publicznie znieważył członków narodu ukraińskiego z powodu ich przynależności narodowej poprzez umieszczenie wpisu o treści Papież Franciszek trzykrotnie prosił Putina, by pozwolił mu wywieźć cywilów, przekreślone nazistów, z Mariupolu. Odmówiono mu. To jest o czyn z artykułu 257 Kodeksu Karnego. Punkt czwarty. W dniu 4 maja 2022 roku w Warszawie na portalu internetowym YouTube publicznie znieważył członków narodu ukraińskiego z powodu ich przynależności narodowej poprzez udostępnienie filmu, w którym znieważył naród ukraiński, określając ich pasożytami. To jest o czyn z artykułu 257 Kodeksu Karnego. Punkt piąty. W dniu 9 maja 2022 roku w Warszawie na portalu internetowym YouTube publicznie znieważył członków narodu ukraińskiego z powodu ich przynależności narodowej poprzez udostępnianie filmu, w którym znieważył naród ukraiński, określając ich neonazistami oraz skurwysynami. To jest o czyn z artykułu 257 Kodeksu Karnego. Przyjmując w myśl artykułu 500 paragraf 1 i 3 KPK, że na podstawie zebranych dowodów okoliczności czynu i wina oskarżonego nie budzą wątpliwości, a przeprowadzenie rozprawy nie jest konieczne, na podstawie zebranego w postępowaniu przygotowawczym materiału dowodowego orzeka. Pierwsze. Oskarżonego Arcioma Dubski uznaje za winnego popełnienia zarzucanych mu w punkcie 1.5 czynów, ustalając, że oskarżony działał w krótkich odstępach czasu z wykorzystaniem takiej samej sposobności. To jest przyjmując, iż czyny te stanowią ciąg przestępstw w rozumieniu artykułu 9 Wymierza mu karę 2 lat ograniczenia wolności polegającą na wykonywaniu nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne w wymiarze 40 godzin w stosunku miesięcznym. Na podstawie artykułu 627 KPK zarządza od oskarżonego na rzecz Skarbu Państwa kwotę 390 zł, w tym kwotę 300 zł tytułem opłaty. Po zatrzymaniu Artioma Dubskiego w więzieniu Jewgenia zwróciła się do konsula Białorusi w Białej Podlaskiej. Oto jaką odpowiedź otrzymała. Cytuję. Szanowna Pani Jewgenia, zgodnie z informacją otrzymaną w dniu 12.06.2024 roku na wniosek konsulatu Sądu Rejonowego dla Miasta Stołecznego Warszawy w Warszawie w sprawie pani męża Dubskiego Artioma zatrzymanego 7 kwietnia 2025 roku na międzynarodowym drogowym przejściu granicznym Terespol na podstawie postanowienia wyżej wymienionego sądu z dnia 9 stycznia 2023 roku w sprawie WK 2778/22 informuje się, co następuje. Dubski Artiom przebywa w areszcie w związku z niewykonaniem postanowienia sądu z dnia 29.04.2023 roku o ograniczeniu wolności okres jednego roku za popełnienie przestępstwa z artykułu 257 Kodeksu Karnego Rzeczypospolitej Polskiej. Osoba, która publicznie znieważa grupę osób lub poszczególną osobę z powodu przynależności narodowej, etnicznej, rasowej lub wyznaniowej. I dalej zostały wymienione punkty, jak w wyroku sądu z 9 stycznia 2023 roku. Czyli za niestawiennictwo do wykonywania prac społecznych kara w stosunku do Artioma Dubskiego została zamieniona z 2 lat ograniczenia wolności na 1 rok pozbawienia wolności. Jewgenia przysłała mi kolejny dokument, który, jak widzimy, wynika z korespondencji Artioma, będącego już w zakładzie karnym do Urzędu do Spraw Cudzoziemców. Listem Artiom zostaje poinformowany, że 7 sierpnia 2024 roku został pozbawiony statusu uchodźcy. Działania te były podjęte na wniosek szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Dalej uzasadnienie, którego nie będę omawiać czy kwestionować, ponieważ nie jestem kompetentna w tych sprawach. Przytoczę tylko fragment końcowy.
Jest pan, pani zobowiązany niezwłocznie zwrócić szefowi urzędu kartę pobytu nie później niż w terminie 14 dni od dnia, w którym decyzja w tej sprawie stała się ostateczna. Jest pan, pani zobowiązany opuścić terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w terminie 30 dni od dnia, w którym decyzja o pozbawieniu ochrony międzynarodowej stała się ostateczna. Jeśli decyzja została wydana przez organ wyższego stopnia, termin jest liczony od dnia, w którym decyzja ostateczna została panu, pani doręczona. Informacje dotyczące możliwości uzyskania pomocy w dobrowolnym powrocie lub nieodpłatnej pomocy prawnej znajdziesz na stronie internetowej naszego urzędu. W punkcie granicznym Terespol przy zatrzymaniu Artiom Dubski został pozbawiony karty pobytu i aresztowany. Nie jest dla mnie zrozumiałe, dlaczego przywieziono go do Polski, skoro jeszcze rok temu decyzja o uchyleniu mu statusu uchodźcy i odebranie karty pobytu w ciągu 30 dni ma opuścić Polskę. Czy nie powinien on po prostu nie zostać wpuszczony do Polski, jak niegdyś Ludmiła Kozłowska? To jest jedna sprawa. Druga rzecz, i myślę, że najważniejsza w tej całej historii, to punkty, za które Artiom Dubski został oskarżony, potem skazany na 2 lata robót społecznych i na koniec 1 roku pozbawienia wolności. A przypomnę, to były 5 punktów za słowa wyrwane z kontekstu, nie za czyny, cytuję. Pierwszy. Ukraińscy naziści lecą do Polski, gdzie instruktorzy ze Stanów będą ich szkolić. Drugie. Kolejna faszystowska ukroświnia, jeszcze zawszony pasożyt. Trzecie. Papież Franciszek trzykrotnie prosił Putina, by pozwolił mu wywieźć cywilów, nazistów z Mariupolu. Odmówiono mu. Czwarte. W dniu 4 maja 2022 roku o godzinie 10:52 w Warszawie na portalu internetowym YouTube publicznie znieważył członków narodu ukraińskiego z powodu ich przynależności narodowej poprzez udostępnianie filmów, którym znieważył naród ukraiński, określając ich pasożytami. Piąte. 9 maja 2022 roku w Warszawie na portalu internetowym YouTube publicznie znieważył członków narodu ukraińskiego z powodu ich przynależności narodowej poprzez udostępnianie filmów, którym znieważył naród ukraiński, określając ich neonazistami oraz skurwysynami. Koniec cytatu. Wszystkie punkty zakwalifikowano jako czyny z artykułu 257 Kodeksu Karnego. Każdy punkt, jak widzimy, dotyczy członków narodu ukraińskiego, członków, nie cały naród, a tylko tej części, która utożsamia się i czci pamięć tych, kto katował Polaków na Wołyniu.
Chcę przypomnieć, iż Sejm niemalże jednogłośnie uchwalił ustawę o ustanowieniu 11 lipca Narodowym Dniem Pamięci o Polakach, ofiarach ludobójstwa dokonanego przez OUN-UPA na ziemiach wschodnich II Rzeczypospolitej Polskiej. Czy komuś przyszło do głowy, że to jest przeciwko całemu narodowi ukraińskiemu, czy tylko jej członkom, części? W Polsce nie sądzę, ale na Ukrainie owszem, jednak tylko tej części Ukrainy, która czci tych, kto dokonywał te straszliwe mordy na polskiej ludności cywilnej. Ja zawsze powtarzam, jest dwie Ukrainy. Jedno bardzo kocham. Wśród moich kuzynek i kuzynów są i Polacy, i Ukraińcy, i Rosjanie. Jestem przekonana, że Artiom Dubski, jak i Wojtek Olszański z Marcinem Osadowskim i wielu innych, którzy w swoich komentarzach, w swoich nagraniach mieli na myśli tę drugą Ukrainę, którą potępił też Sejm Polski, uchwalając ustawę o ustanowieniu 11 lipca Dniem Pamięci Polaków ofiar OUN-UPA. Moim zdaniem to nie narodowość ukraińską poniżał Artiom Dubski, a ideologię banderowską, którą powinien potępiać każdy zdroworozsądkowy człowiek. Czyż nie? Artiom Dubski, dostawcy wrażeń, pokochał Polskę, która stała się dla niego drugim domem. Z Polską wiązał swoje życie, kochał Polaków, martwił się o nich. Niejednokrotnie udowadniał to w swoich nagraniach. Za to zburzono mu jego ustatkowane, spokojne życie. A teraz płaci za to własną wolnością w polskim więzieniu. Przez dwie osoby, które donoszą na innych, tylko dlatego, że myślą, ci inni myślą inaczej, bezkarnie pomawiając i ośmieszając w mediach społecznościowych i którzy zrobili sobie z tego intratny biznes i dobrą zabawę, niszcząc zdrowie, opinię w społeczeństwie i tak naprawdę życie. Niszczą życie tym, dla kogo Polska leży głęboko w sercu. Nie wiem, jak potoczą się dalsze losy Artioma, a życzę chłopakowi dużo siły i cierpliwości. Liczę, że prawda i sprawiedliwość zwycięży, jak w jego przypadku, tak również w przypadku wszystkich pomówionych, zniesławionych. Tak też w przypadku dwóch oszustów, donosicieli, którzy kojarzą mi się z najgorszymi ludzkimi cechami, z brudem, kłamstwem, chciwością, brzydotą. Pozdrawiam myślących.